Siemaneczko widzowie, dzisiaj was zapraszam na kolejny filmik. Dzisiaj będzie prezentacja albumu FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć Adrenaline dwadzieścia sześć X L oczywiście. Dzisiaj Kacperek prezentuje, co mamy, ile nam brakuje. No to Kacperek, jedziemy. To tak, jak chodzi o Golden Ballery, mamy wszystkie, jak widzicie. Klub Botafogo, ile Kacperek brakuje?
jeden, dwa, trzy, cztery.
Czterech kart nam brakuje. Później mamy Liverpool.
Też cztery.
Czterech, a nie pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery karty. Tak jest, Kacperek ma rację. Marsylii nam brakuje jednej karty, z tego co widzę. Z P S G nam brakuje jednej karty. Z Bayernu Leverkusen brakuje nam trzech kart. Z Frankfurtu brakuje czterech kart.
Cztery.
Z Interu pełen. Milan mamy pełen. Ajax brakuje czterech kart.
Czterech.
Dobrze Kacperek mówi. P S V Eindhoven dwie.
Dwóch kart.
Tu nam brakuje Sportingu dwie, ok.
Dwie.
Tu mamy A S Nasr F C, czy jak on tam ma jednej. Atletico pięć kart.
Pięć.
Barcelony dwie karty. Z Realu dwie karty.
Trzy.
Trzy. Sorry, trzy karty, tak jest, ok. Z, teraz tak, z FIFA World, jak chodzi o kluby, to nam brakuje z Argentyny dwóch, Anglię mamy całą, Francję jedną, Hiszpania cała.
Dwóch.
Jak chodzi o elitki, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć braków. I tu teraz są fansy, które żeśmy zabrali do jednego albumu. Tu tylko zbieramy różowe, mamy ich mało, więc jedziemy dalej. Pokazujemy Wam kiedyś jeden album. Tu mamy elitki. No jedziesz. Tu mamy limit, tak, limitowane edycje, jedziesz dalej. Rising Starsów. I tu mamy kalendarz adwentowy. Tu jest jedno z, jedno z momentum. Więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. E, możemy Wam zaprezentować od razu, daj Kacperek, ten drugi album z fansami. Tu zbieramy kolorami, więc to szybko przelecimy, bo na pewno nam dużo brakuje. Zobaczcie, tu jest naprawdę dużo, dużo braków. No to jedź Kacperek, nie będziemy czytać.
Widać, co mamy, czego nie mamy. Zbieramy po trzy kolory, czyli srebrny, niebieski, czerwony. Tam jest album prawie pełen, a tutaj naprawdę mamy jeszcze kupę, kupę zbierania. No, Kacperek, przyspieszaj. Nie wiem, czy tam się uda w ogóle zebrać te wszystkie. Okaże się. No i powoli mamy koniec. No i tak to wygląda. Zostawcie łapkę, subika. Zapraszam na kolejne filmiki. Hej!
Pa.